Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat oleju kujawskiego z pierwszego tłoczenia, a mianowicie jest to właśnie ten olej, który widzicie tutaj na swoim obrazie, a mianowicie jest to olej z pierwszego tłoczenia, bogaty w witaminy E i K, jak i również w omega trzy, a zatem bardzo ciekawa propozycja, jeżeli chodzi właśnie o różnego rodzaju oleje. To, co jeszcze znajdziemy na opakowaniu, to oczywiście jest to informacja na temat producenta, kod kreskowy, jak i również informacja na temat przeznaczenia tego oleju. Jak zapewne wiecie, olej można wykorzystać między innymi do sałatek, pieczenia, smażenia, zatem dość szerokie zastosowanie oleju kujawski znajdziecie, jeżeli chodzi właśnie o wykorzystanie tego oleju. To, co jeszcze warto wspomnieć, no to oczywiście są to informacje na temat wartości odżywczej tego produktu. No to na sto gram przypada dziewięćset kalorii. Jest również sto gram tłuszczu. Jeżeli chodzi zatem o węglowodany, białko czy sól, no to mamy tutaj zero gram. To, co jeszcze warto wspomnieć, no to oczywiście, że w, w wartości odżywczej wymienione została witamina E, jak i również witamina K, no i oczywiście kwas omega trzy, a zatem tak to się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o wartość odżywczą tego produktu. Jeżeli chodzi o składniki, no to tutaj mamy stuprocentowy rafinowany olej rzepakowy, a zatem olej z pierwszego tłoczenia, filtrowany na zimno. Jeżeli chodzi o pozostałe elementy, no to tutaj oczywiście u góry opakowania znajdziecie również daty przydatności tego produktu. No i generalnie olej ten prezentuje się w następujący sposób. Może sobie jeszcze otworzymy buteleczkę, zatem tutaj wystarczy wziąć i sobie otworzyć od góry do góry tę nakrętkę. No i mamy do pociągnięcia, jak widzicie, tutaj taki dzyndzelek. Ciągniemy i jak widzicie, olej już jest otwarty, tak mniej więcej wygląda w środku. Ja już go tutaj nie będę nalewał, natomiast jak sami widzicie, bardzo fajnie się prezentuje. Kto już, to już któraś butelka z kolei, którą korzystam. Bardzo fajnie, fajnie można wykorzystać ten olej właśnie do smażenia, do, do mięsa, do jakichś tam warzyw, do pieczenia, do sałatek, a zatem jak najbardziej szerokie zastosowanie, o czym wspomniałem wcześniej. Generalnie całokształt tego produktu oceniam na ósemeczkę i pół, a zatem jak najbardziej warto skorzystać z tego oleju, przetestować już sobie samodzielnie w swoim domu, no i zobaczyć, czy rzeczywiście jest taki dobry i dla mnie jak najbardziej na plus. A zatem jestem ciekaw waszej opinii w tym temacie. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie na temat oleju kujawskiego z pierwszego tłoczenia. Zostawcie również polubienie pod filmem, jeżeli podobał wam się ten film. Zasubskrybujcie mój kanał. No i to tyle, jeżeli chodzi właśnie o ten olej. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.